No dobrze, wyobraźcie sobie kwitnąca cywilizacja z technologią tak zaawansowaną, że śmiało mogłaby konkurować z przyszłością. A potem, puf, znika pod falami w ciągu jednego dnia. Atlantyda? Legenda czy zaginiona rzeczywistość? Zanurzmy się głęboko w historię i odkryjmy prawdę o tej fascynującej tajemnicy. Historia Atlantydy zaczyna się w starożytnej Grecji, około 360 roku p.n. Platon, słynny filozof, opisał ją jako wyspę większą niż Libia i Azja razem wzięte, położoną za słupami Heraklesa, który dziś znamy jako Cieśninę Gibraltarską. Platon twierdził, że opowieść pochodzi z egipskich zapisków sprzed 9000 lat. Czy taka cywilizacja mogła kiedykolwiek istnieć? Napisał, że Atlantyda została zniszczona przez ogromną katastrofę, trzęsienie ziemi lub tsunami. A co, jeśli Platon nie snuł opowieści, a jedynie odzwierciedlał strzępki zapomnianej historii? Teraz najważniejsze pytanie, gdzie była Atlantyda? Teorie są rozsiane po całej mapie. D, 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 dosłownie. Niektórzy wskazują na środek Oceanu Atlantyckiego, inni na Morze Śródziemne, jak na przykład wyspę Santorini, gdzie wybuch wulkanu zniszczył cywilizację minojską. A są też tacy, którzy twierdzą, że Atlantyda mogła być Antarktydą ukrytą pod lodem. A co z dowodami? W 2001 roku u wybrzeży Kuby badacze znaleźli podwodne struktury przypominające piramidy i kamienne kręgi na głębokości 700 metrów. Czy to naturalne formacje, czy pozostałości starożytnego miasta? Podobnie droga Bimini w pobliżu Bahamów ma rzędy podwodnych skał, które wyglądają niesamowicie jak brukowana ścieżka. Przypadek? Sceptycy odrzucają Atlantydę jako mit, ale istnieją intrygujące wskazówki. Weźmy na przykład mapę Piri Reisa z 1513 roku, która pokazuje Antarktydę bez lodu wieki przed jej odkryciem. Albo zatopione starożytne struktury w pobliżu Sardynii, datowane na ponad 10 tysięcy lat. Czy to szepty Atlantydy? Zaginiony kontynent? Czy zmyślona historia? Historia wciąż nas zaskakuje. Dajcie znać, co o tym myślicie w komentarzach. A jeśli ten film was wciągnął, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, żeby odkrywać kolejne tajemnice. Do zobaczenia następnym razem. Bądźcie ciekawi.